Dzień doberek, sobota, 29 listopad. Zobaczymy, tutaj nasze asy dzisiaj pichcą. Kacperek ze złotym. Śledziki. Z tyłu tam ładne karmazyny się uchowały. No. Tutaj mamy trewaliki. Taka pyszna rybka makrelkowata. Tu nasze ulubione halibuty. Tam jest jeszcze antarek. Pstrąg, jest dorszyk. Nasze dubajskie szaszłyczki. Prowadzimy w jednej wędzarni i w drugiej, bo mają bardzo fajne, duże powodzenie. Jeszcze mam filecik zębacza na górze. Z łososia. Tu jeszcze rybka maślana z tyłu. Zobaczcie. I dorszyk z przyprawką, tak inaczej zrobiony, troszeczkę z przyprawą do góry, nie w samej solance. Także zapraszam Was serdecznie do nas, do Grubego, ulica Bohaterów Warszawy 13A, Międzyzdroje.
Rudy, kiedy pieniądze oddasz?
Dzisiaj jest ten, a
Cześć, Kacperek. Dobry.
tutaj rządzi i za kasą, i przy wędzarni. Was serdecznie na godzinę 14, 14:30 góra na gorące rybki u Grubego, Międzyzdroje, ulica Bohaterów Warszawy 13.